W dzisiejszym nagraniu mam dla Ciebie 10 zaskakujących i interesujących faktów na temat języka niemieckiego. Dlatego jeżeli uczysz się właśnie tego języka, to nagranie jest dla Ciebie. Zapraszam. Witam Ciebie na jednym z najbardziej pomocnych w nauce języka kanałów. Jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a tutaj dzielę się wiedzą, dzięki której nowych języków uczę się w miesiące i dzięki której osoby, które nie wierzyły, że mogą nauczyć się języka, dzisiaj mówią w językach obcych, podróżują, pracują i rozwijają się międzynarodowo. Nowe nagrania pojawiają się od 2 do 7 razy w tygodniu, dlatego jeśli chcesz być na bieżąco, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. My tymczasem przejdźmy do naszych faktów związanych z językiem niemieckim. A pierwszym faktem jest to, że język niemiecki jest najpowszechniejszym językiem w Europie. Jest absolutnym numerem 1 z ponad 95 milionami rodzimych użytkowników i z ponad 50 milionami osób, które uczy się języka niemieckiego jako języka drugiego. Tak duża popularność języka niemieckiego spowodowana jest tym, że jest to nie tylko oficjalny język Niemiec, ale też Szwajcarii, Austrii, Luksemburgu, księstwa Liechtenstein, południowego Tyrolu, który jest regionem Włoch, ale też język niemiecki usłyszymy w takich regionach Francji jak Alzacja czy Lotaryngia. Ponadto język niemiecki jest na trzecim miejscu na liście najczęściej nauczanych języków na świecie, zaraz po angielskim i francuskim, i jest też na 12. miejscu, jeżeli chodzi o najpowszechniejsze języki na świecie. Pierwsza wydrukowana na świecie książka była w języku niemieckim. Była to Biblia Gutenberga i miało to miejsce w 1454 roku. W krajach niemieckojęzycznych wyróżnia się ponad 250 dialektów i czasami są one tak różne od siebie, że Niemcy z jednego regionu Niemiec mają trudność, żeby zrozumieć Niemców z innego regionu Niemiec. Jednym z najbardziej niezrozumiałych dialektów niemieckiego jest dialekt bawarski i rodzimi Niemcy oglądający filmy nagrane w tym dialekcie potrzebują napisów, żeby zrozumieć, o co w tych filmach chodzi. Jednak nie powinno Cię to zbytnio przejmować, bo używając Hochdeutsch, czyli tego ogólnego dialektu języka niemieckiego, języka literackiego, powinniście porozumieć się bez większych trudności na terenie wszystkich krajów niemieckojęzycznych. Jeden z największych słowników niemieckich został zapoczątkowany przez braci Grimm, którzy nie tylko byli autorami bardzo popularnych bajek jak Jaś i Małgosia czy Kopciuszek, ale też byli wybitnymi językoznawcami.
Deutsches Wörterbuch.
Od XVI Aż do początków XX wieku w piśmiennictwie niemieckim stosowano bardzo charakterystyczne pismo gotyckie, zwane też pismem niemieckim. Jeżeli uczysz się języka niemieckiego, wiesz z pewnością, że rzeczowniki zapisujemy wielkimi literami. Jednak niewiele osób wie dlaczego. A początki tej reguły sięgają średniowiecza, kiedy to co ważniejsze słowa zapisywano właśnie wielkimi literami. W tamtych czasach były to głównie słowa religijne, na przykład Gott, czyli Bóg. Moda na zapisywanie ważniejszych słów wielkimi literami stała się popularna w całej Europie, także w XVII wieku wprowadzono oficjalnie do języka niemieckiego zasadę, żeby rzeczowniki zapisywać wielkimi literami. Właśnie dlatego, że część osób twierdziła, że rzeczowniki są najważniejsze. Mimo tej oficjalnej zasady w tamtych czasach bardzo wiele światłych osób krytykowało ten pomysł i byli to m.in. wspomniani wcześniej bracia Grimm. Jak pokazują najnowsze badania, używanie wielkich liter do zapisu rzeczowników w rzeczywistości bardzo ułatwia i przyspiesza nam czytanie. W języku niemieckim mamy słowa, których nie da rady bezpośrednio przełożyć na inne języki. Są to takie słowa jak na przykład Schadenfreude, czyli radość z cudzego nieszczęścia, Kummerspeck, czyli nadmierne objadanie się spowodowane nerwami lub stresem, czy też Fernweh, które oznacza tęsknotę za dalekim światem. Język niemiecki i język angielski są rodzeństwem. Oba języki pochodzą od języków zachodniogermańskich. Jest to powodem, dla którego mamy liczne podobieństwa w słownictwie i gramatyce obu języków. Na przykład możesz to zauważyć w takich słowach jak welcome, czyli po niemiecku willkommen, czy też drink, czyli po niemiecku trinken. Język niemiecki słynie z długich słów. Dlatego teraz poznamy najdłuższe słowo w języku niemieckim.
Rindfleischetikettierungs-Überwachungsaufgabenübertragungsgesetz.
Słowo to dotyczyło ustawy związanej z nadzorowaniem oznakowywania mięsa wołowego. Jednak w 2013 roku Niemcy zrezygnowali z tej ustawy, w związku z czym to słowo z technicznego punktu widzenia przestało istnieć. Jednak obecnie najdłuższym słowem, jakie możemy spotkać w słowniku niemieckim Duden, jest
Aufmerksamkeitsdefizit-Hyperaktivitätsstörung.
i słowo to oznacza ADHD. To było właśnie 10 faktów na temat języka niemieckiego. Mam nadzieję, że to nagranie zainspiruje Cię do tego, żeby poznać język niemiecki lepiej.
Jeżeli znacie jakieś inne ciekawe fakty dotyczące niemieckiego, napiszcie o tym w komentarzach. Dla osób, które napiszą najciekawszy komentarz, raz w tygodniu losujemy koszulkę kodu poligloty z jakimś ciekawym, zabawnym lub inspirującym napisem dotyczącym nauki języków. Jeżeli z kolei interesuje Ciebie nauczenie się języka obcego w miesiące, zapraszam Ciebie na mój blog kodpoligloty.pl, bo kiedy zasubskrybujesz mój blog, a jest to darmowe, zaczniesz dostawać za darmo bezpośrednio na skrzynkę mailową moje najlepsze wskazówki dotyczące szybkiej i skutecznej nauki języków. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego nagrania, pozdrawiam i do zobaczenia.